Dzień dobry. Dmitrij. Od razu go poznałem. To mój mąż Siergiej. Dzień dobry, Kotow. Już się znamy. Pamiętam. Kiedy to zrobiłaś? Tutaj cię znalazłem. Wiesz, co się z nią działo? Widziałeś jej ręce? Czekała na ciebie ponad rok. Życie, zawód, miłość. Marusi, ojczyznę, wiarę. Ty mi to zabrałeś. Więc po to tu przyjechałeś.
Oscar dla najlepszego filmu nieanglojęzycznego. Nominacja do Nagrody Złotej Palmy na festiwalu w Cannes. Spaleni słońcem na kanale Wojna i Pokój.
В этот час ты признала.